W wieku 68 lat w nocy z 27 na 28 maja w sokołowskim szpitalu po ciężkiej chorobie nowotworowej zmarł Wiktor Osik. W ostatnich latach pełnił funkcję sekretarza gminy Sokołów Podlaski. Wcześniej przez wiele lat mieszkał w Łukowie i pracował w Urzędzie Gminy Łuków jako sekretarz i jako zastępca wójta. Był też posłem na Sejm trzeciej i czwartej kadencji. Wiktora Osika będziemy wspominać jako osobę, która była naszym pierwszym rozmówcą. On debiutował w naszym programie jako poseł, a my debiutowaliśmy wówczas jako telewizja. Wiktor Osik wystąpił w naszej premierowej emisji w 1998 roku.
Panie pośle, łukowski program telewizyjny Master, rozpoczynając swoją działalność, postanowił przeprowadzić wywiady z ludźmi liczącymi się w naszej łukowskiej rzeczywistości. Stąd nasza wizyta u pana.
Miło mi gościć panów w swoim biurze. Jakimi informacjami mogę służyć?
Może na początek poprosilibyśmy pana o krótkie przedstawienie się. Nie wszyscy bowiem interesują się polityką. Wielu na pewno nie zapamiętało pańskiej prezentacji w trakcie kampanii wyborczej. Dużej grupie ludzi pana osoba kojarzy się przede wszystkim z urzędem gminy w Łukowie.
To zrozumiałe, bo z gminą Łuków związany jestem już 25 lat. I chociaż od 20 lat, od 20, przepraszam, od 28 lat mieszkam w Łukowie, to pracowałem głównie ze środowiskiem wiejskim. Z tym, że przez cały czas po odbyciu służby wojskowej pracowałem na ziemi łukowskiej. Najpierw w Biurze Gromadzkim w Sorokomli, następnie w Wydziale Organizacyjno-Prawnym w powiecie łukowskim i od czasu utworzenia gmin w 1973 roku zacząłem na stanowisku sekretarza gminy Łuków. Do czasu wyboru mnie na posła byłem także nauczycielem w Liceum Ekonomicznym w Łukowie. Pracowałem tam nie dla pieniędzy, bo wiadomo, ile nauczyciele zarabiają, ale lubiłem pracę z młodzieżą i dzięki kontaktom z nimi doskonale rozumiałem się ze swoimi synami i znam także problemy młodzieży. Chcę w tym miejscu powiedzieć, że mam już dwóch dorosłych synów, którzy studiują prawo, są już na trzecim roku. I dobre wychowanie synów uważam za swój największy sukces życiowy. Mam także satysfakcję w uczestniczeniu w przemianach cywilizacyjnych gminy Łuków w tym ostatnim ćwierćwieczu. Mam okazję podziękować wszystkim tym, z którymi miałem przyjemność pracować na rzecz społeczności lokalnej. Przy tym nie ma co ukrywać, to dzięki głównie mieszkańcom gminy Łuków zostałem wybrany posłem. Głosowali na mnie ludzie, nie tylko ci, którzy mieli poglądy lewicowe.
Spore poparcie uzyskałem także od mieszkańców miasta i jestem im za to zobowiązany.
Porozmawiajmy teraz może o pana działalności parlamentarnej. Zazwyczaj Sejm kojarzy nam się z wielką salą obrad i kilkuset krzątającymi się posłami.
To prawda, ale właściwa praca z Sejmu odbywa się głównie w komisjach. Sala obrad nawet swoim kształtem przypomina teatr. I posłowie zachowują się jak aktorzy grający swoje role polityczne albo chcący zaistnieć w mediach.
Działalność parlamentarna pochłania zapewne wiele czasu. Dlaczego więc nie został pan posłem zawodowym?
Jestem politykiem lokalnym, który powinien być mocno związany ze swoim terenem. Wykonywanie konkretnej pracy zawodowej umacnia także więź z wyborcami. Siłą rzeczy muszę przebywać i w Warszawie, i w Łukowie. Odbywa się to na przemian jeden tydzień tu, drugi tu. Oczywiście odbywa się to przede wszystkim kosztem mojego czasu prywatnego. Na szczęście teraz nikogo nie krzywdzę tym, że nie mam czasu dla domu. Synowie mieszkają i studiują w Lublinie. Spotykamy się tylko w weekendy i to nie wszystkie.
Zagłosowali na pana przede wszystkim zwolennicy lewicy. Czy jako jedyny poseł z naszego terenu byłby pan gotów reprezentować interesy wszystkich wyborców?
To zależy, jakie interesy. Jeżeli chodzi o te, które wiążą się z moim hasłem wyborczym, bogaci obywatele to bogatsza gmina, to na pewno tak. Obiecuję wsparcie wszystkich pozytywnych inicjatyw, inicjatyw sensownych, które mogą polepszyć warunki życia mieszkańców naszej ziemi łukowskiej. Jestem otwarty na wszystkich myślących pozytywnie, niezależnie od ich opcji politycznej.
Jakie są możliwości kontaktu z panem?
Przede wszystkim zapraszam do swojego biura poselskiego, które otwiera swoje podwoje. Prowadzić je będzie pani Katarzyna Niewęgłowska. Biuro będzie czynne w poniedziałki, czwartki i piątki, ale także w inne dni, jak będę w pracy, to oczywiście będzie można się ze mną skontaktować. Mam nadzieję, że mieszkańcy ziemi łukowskiej zaakceptują moją działalność polityczną i uznają mnie za człowieka przyjaznego sobie.
Dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję i ja i liczę, że za jakiś czas znów się spotkamy.
Wszyscy, którzy znali Wiktora Osika, spotkali się na uroczystościach pogrzebowych. Odbyły się one 30 maja w Łukowie w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego.